Cześć, z tej strony Lucar, a to jest kolejny odcinek Papers, Please. Dzisiaj udajemy się do 19 dnia. Nie pamiętam, co tam się działo, ale kit z tym. Idź do pracy, gnoju. Zielony tutaj stoi. Znowu. Jest 11 grudnia. Z Imporu? Nikogo z Imporu. Okej. Czyli z Imporu nikogo. Co on mówił? No spoko. Spoko, ziomuch. Dzień dobry. Także jestem tu przejazdem kilka dni. Dobra, i zobaczmy, dobra, nie jesteś podejrzewany. Na zdrowie tamtym, <gasps> ale jesteś z Imporu. Chwila. Podstawowe zasady. Ja muszę już ten... Nie wpuszczamy Imporian. Ale muszę zaznaczyć, bo nie wpuszczamy Imporian. No właśnie. I teraz muszę mu dać powód. Tak, dobrze pamiętam, czyli jest powód. No, to będzie często używane. No, lecisz. Next. Wiedziałem, że mi już coś tu nie pasowało. Jaki brzydol. Dzień dobry. Naciski. Hello. Dane zgodne, okej, czyli to ty. Ale jeszcze zobaczmy z tym, bo tutaj też masz. Też się zgadzają, okej. Czyli to mogę schować i teraz porównujemy. Także tak. Artur, Artur, nie chce mi się tego, ale pewnie jest dobrze. O, jest ok, ale znowu jesteś z Imporu, więc nie wpuszczamy Imporia. Ja no teraz muszę na pierwsze patrzeć, bo to jest troszkę zabiera hajs, czas, hajs, tak. Takie głupie coś. Arstotzka. Uwaga, kichać mi się. Tak, byłem bardzo małym brzdącem, zgadzam się. Vestillo kojarzę. Gdzie to masz Orwech Fonoro? Dobra, jest, zgadza się. Data urodzenia jest ok, 49 kg, 175 jest ok. To masz ważne, jesteś kobietą. To wchodź, bo już dawno nikogo nie wpuszczałem. Okej, dziękuję, że powiesz wszystkim, że mam się dobrze. <gasps> Zasłużyłem na to. Dobra, czyli ty będziesz o pracę. On... nie. Czemu odwiedziny przyjaciół? Halo?
No, podróżujesz za pracą, to tak od razu powiedzieć, proszę. Paula, Machra, Machra. Kody ci się zgadzają, praca to masz ważne, super. Nadwaga. 76 kg, 176, 24, 12. O, aż mnie łeb już rozbolało, Blisan Merkurus, zgadza się. Po tym odcinku przestaję nagrywać, no bo już po prostu mnie głowa boli od tego. Jeszcze to muszę. Ło, sport! Dobra. Good. Good, że sport. Nie przestawiam przez ciebie to co mój, to ten, to coś. No, od razu ładniej. O, ty jesteś poszukiwany, już cię widzę. Jesteś wysłannikiem dyplomatycznym. Dobrze. Skoro jesteś wysłannikiem dyplomatycznym, no to powiedz, co tam w więzieniu. <laughs> A, śmieszne dowciapy. A damy sobie to duże, bo nie, tak o. Tu pracę masz kilka tygodni, czyli miesiąc, 26, 12, to masz ważne, też masz ważne. Twarz jest <laughs> okej. Jaki ty piękny. Kody ci się... Gdzie masz kod? Zgadzają. Gavin, Gavin, Mareno. Okej, czyli to jest okej, dobra. Długie włosy. To nie są długie włosy. Okej, dla was to są długie włosy, okej. Normalnie. 176, załóżmy. Też jest okej. Malarstwo. Okej. Wchodź. Nie byłeś z imporu, więc... Next. Coś czuję. Nie, było okej. <gasps> Dziaduś. O, wiem. Zauważyłem już pierwszy problem z tobą, ziomuś. Tak, strasznie gotuję. Oj, to mi się może bardzo nie podobać wręcz. Piękny jesteś. Co ja tu widzę? Narkotyki. Trafiam na bok. <laughs> Co dostanę właśnie? 10. Nope.
<laughs> Narkotyki złe, niedobre dla dzieci. <laughs> Ten facet jest spoko. On jest mega. A cię już kojarzę. Zażądano tu mojej obecności, ale jesteś z Imporu. No właśnie, nie wpuszczam Imporian. Hyk, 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 hyk. Super. Next. Chyba że to dyplomatów nie dotyczy. Nie no, dotyczy. Piękny jesteś. Do pracy. Pół roku. Zgadza się. Jakie okulary. Impor. Nie. Nie wpuszczam Imporian. Nie, jej. Nie wyrzucam ci wszystko, gnoju. No łap to. Boże. To jest szybkie, no tylko wyrzucam Imporian. To mi dodaje dużo do speeda. Plus 100 do speeda. Imigracja, ale... Czy to ty? Lol. Jesteś piękna. Czy to jest kobieta? Chwila. Tak, to nie jest kobieta. Rewizja. Wikiel. Ale tu jest Maciej, a to jest kobieta. Czy to jest dane zgodne, tak? Super. Ale obrócę cię, dobra. <laughs> Ho, ho, ho. Dobra, tak, sprawdzamy. Migracja oczywiście. Kody ci się zgadzają, jesteś sobrystan, numer gry się zgadza. To masz ważne, to też masz ważne. Jest ok. Krótkie włosy, 16, 12, to masz jeszcze ważne, 64 kilo. 174 mi się za to nie zgadza. Jak to? Dobra, skoro się zgadza, to zapraszam. No bier to. Ja chcę next. Przygotujcie dokumenty, bitches. Dobra, dawaj mi coś. Zdążyłem jeszcze kogoś jej. Tylko odwiedziny. Miesiąc, super. 23, 12, więc to masz ważne. A za to to masz nieważne. Czy on jakoś się fajnie usprawiedliwi? Błąd w druku, tak. Super. Nie byłeś poszukiwany, więc do widzenia. Proszę pana.
Zobaczę co nowego. Nie chcę. Ogrzewanie 5. Jak ja teraz... Czynsz 40, ale ogrzewanie. Tam. I tam, i tam. I tam, po co? Nie ogrzejemy. Albo przeprowadzimy ich, ale ich nie ogrzejemy. Why not? Jesteśmy bogaci. Koniec sankcji imporu. Ajaj. Dobra, to zobaczmy, co się stało. Widzę jakiś wóz. Coś to źle. Jakiś dziwny pan do mnie idzie. Że wydział super. Czyli złożę nam wizytę. To jest takie sweet. Mogę to sobie Bohater Arstotzki. Tata. Sobie powieszę. Ładne. Piękne. Co? Co? Szaja Pierszowska. Okej. Okej, ja sobie zapamiętam. Stój. No, stój. Ja sobie piszę, tak? Okej. Jestem. Mam to. Niezły koleś. Poszukiwany nie jesteś. Och, ty szczęściarzu. Fortysto. Dobra, zgadza się. Się zgadza. Tutaj ważysz więcej. Przytyłeś? Czy kontrabanda? A w tym czasie cię mogę sprawdzić. Jest Grysen się zgadza. Data urodzenia jest okej. Dzień dobry. Wiedziałem, że coś tam jest nie tak. Nie, no, dine, nope, niet, ne. Next, next please. Ciekawe, co tu pisze. Ezio, Ezio. Kolejny. Kalderysta.
Dis. Antegria. Super. Mam to w pamięci. Co to? To otwierać. Oh fuck. Oh fuck. Proszek śmierci. Dzień dobry. Kim ty jesteś? Odwiedziny. Kilka miesięcy. Okej. Republia Bojan Dobra, zgadza się. Masz ważne. To masz nieważne. No to nie wiedz, co mów. Znaczy ten. Nieważne, nie o to mi chodziło. Jestem już zmęczony, mam dość tego. Odwiedziny. Kilka miesięcy. Czwarty, pierwszy. Dobra, to masz wszystko ważne, bo jest Kresyn, w Kolechi się chyba zgadza. Erika. Okej, się zgadza. Okej, jest git. Poszukiwana nie jesteś. Jaka ty jesteś piękna tak w ogóle, nie? 167 się bardzo możliwe, że zgadza. Dobra. Wpuszczę cię. Wybacz, że cię wpuszczam. Ale jestem bohaterem Arstotzki. Ja musiałem to zrobić. Kim ty jesteś? Wow. Ciężko powiedzieć. A to tak, musisz mieć zgodę na wjazd. Nope. Faszysta! Ja ci dałem ci ten proszek mogłem dać. Gnoju jeden. Chamie. Zażądano od mojej obecności. Niweka i Kolechia. Ale macie taki znaczek, okej. Bo ten znaczek może się mylić, ale nie jesteś mężczyzną chyba, prawda? A skąd to pytanie? Rewizja. Tak, Fedor w Kolechi się zgadza. To jest okej. Arstotzka się zgadza. Czyli jesteś kobietą. Mam prawo ci kliknąć. A, areszt. Okej. Takie coś mam. Mam właśnie prawo, gnojuwo. A jak ona się zwała? Przynajmniej przykład była ta, którą miałem ocalić? A, nie wiem. Mam ją gdzieś. Czy też przypadkiem... Cześć.
Cześć. Cześć. To było szybkie. A, dobra. Lecimy next. Dawaj. Dawaj mi nexta. Oni przechodzą przez siebie. Jej, to jest takie sweet. Kim ty jesteś? Imigracja. Czy to nie jest kadet? Nie. To nie jesteś ty. Nie, nie ciebie miałem przepuścić. Ale z Antegrii. Istom? Istom. To może być to on. Kuch, czaczek, dobra. Tego muszę przepuścić. Mieć proszek na paszporcie. Mam nadzieję, że to jest on. Bo jak nie, no to będę powtarzał ten dzień, ale kit z tym. Uznano. Albo nie uznano. Miałem go przepuścić, czy nie? Dobra, sprawdzę mu kody. 172. Może coś tu pisze? Nie, nic tu nie pisze. Outer Gross, ale ci się to nie zgadza. Nie, zgadza ci się, okej. Okay. 27, 12. Ja nie wiem, czego mam przepuścić, czy nie. To jest najstraszniejsze. Chwila, cięcie takie malutkie. Dobra, także jestem z powrotem i się okazuje, że mogę zrobić i to, i to, więc go przepuszczę. Bo po prostu taka jest moja decyzja. Chcę go przepuścić po prostu. Co się będzie działo? No. No, bo czytałem tylko o tym. Co, nic się nie stanie? O, dzieje się coś. Idzie. Zatrzymał się. Upadł. Nie. Co on robi? A, klęknął. Krwawi. To jest straszne. On ginie na moich oczach. Pomocy. Strażnik biegnie do niego. Idzie do niego szybkim krokiem. Sprawdzi, co się stało. Dotyka go. Sprawdza, czy żyje. Podchodzi gdzieś indziej. Idzie gdzieś. Stanął. Idzie. Wut. <laughs> Strażnik też zginął. Lol. I na tym się dzień kończy. Dobra, także w takim razie, jak widzicie, się ciekawie to potoczyło. Ciekawe, co by było, gdybym ten zrobił. Ale dobra, never mind, także do zobaczenia w następnym odcineczku z Papersa. Trzymajcie się i hej!